Ciągnik New Holland TVT195. Świeżo sprowadzony, dzisiaj przyjechał. Cały w oryginale. Ciągnik posiada przedni tuz. Amortyzowaną przednią oś. Silnik marki SISU o mocy dokładnie 195 koni mechanicznych. Opony przednie 540 na 65 razy 30. Opony tylne 650 na 65 razy 42. Sterowanie hydrauliką, podnośnikiem oraz wałkiem WOM na błotniku. Maszyna posiada aż 5 par wyjść hydraulicznych. Kabina jest amortyzowana. Zaczep opuszczany typu hitch. Fotel operatora z Gramera, pneumatyczny. Szyberdach. A tutaj w schowku oryginalne instrukcje. Klimatyzacja, radio. Naprawdę ładna maszyna. Tutaj w schowku również są jakieś instrukcje. Sprzęt był serwisowany, także można sprawdzić jego historię serwisową. Jeździ się nim bardzo fajnie. Sprawdzona maszyna, polecam. Pozdrawiam.